Prezentacja Zjednoczonej Lewicy.
Chcemy pracować na rzecz e, lepszej Polski, lepszego kraju.
Politycy PiSu o wpadce jeleniogórskiego wodnika.
Się koszt teraz po wysyłki ponownej faktur już prawidłowych. Także no, czekamy tutaj na informacje.
Przesunięcie terminu na Tabaki.
Ze względu na trudności też między innymi z pozyskaniem materiałów.
Paweł Guszała, witam, zapraszam na serwis. Wczoraj na konferencji prasowej na Placu Ratuszowym poznaliśmy kandydatów Zjednoczonej Lewicy startujących z Jeleniogórsko-Legnickiego Okręgu w jesiennych wyborach parlamentarnych. Kamila Krawiecka-Bryl.
Dziękujemy bardzo.
Z listy Zjednoczonej Lewicy wystartuje dwudziestu czterech kandydatów, w tym jedenastu przedstawicieli S L D, po sześciu z Wiosny i Razem oraz kandydat z Unii Pracy. Jedynka przypadła Małgorzacie Sekulesz-Majdzińskiej, dwójka Robertowi Obazowi, a trójka Kai Filaczyńskiej.
Ja jestem po prostu bardzo wzruszona. Zresztą to chyba widzicie, że jestem na biało-czerwono, no więc to jest właśnie ten symbol i, i to moje wzruszenie. Bo ja, osoba no, ze sporym doświadczeniem politycznym, doczekałam się wreszcie czegoś, co jest bardzo ważne nie tylko dla nas, dla naszego lewicowego środowiska, ale dla Polski. To jest ogromnie ważne dla Polski, że my wielopokoleniowo i kilka organizacji zjednoczyliśmy się. To nie jest łatwa sprawa.
Jak podkreślała Kaja Filaczyńska, wszyscy kandydaci chcą pracować na rzecz lepszej Polski.
Obiecaliśmy wyborcom jedną listę lewicy i tej obietnicy dotrzymaliśmy. Na lewo od Platformy jest jedna lista dla wszystkich, którzy chcą Polski sprawiedliwej, solidarnej społecznie, demokratycznej, praworządnej i świeckiej. Jest bardzo wiele obszarów, które było w ostatnich latach zaniedbane. Ja jestem lekarzem, więc dla mnie bardzo ważne są kwestie ochrony zdrowia i dlatego kandyduję. Brałam udział w proteście głodowym rezydentów dwa lata temu, budowałam tą organizację. Często rozmawiam z pacjentami i czy pacjenci we Wrocławiu, czy w Legnicy, czy w Jeleniej Górze mają wszyscy takie same problemy. Za długo czekają do lekarza, mają problem, żeby do tego lekarza dojechać, są przepracowani, przemęczeni. I nasi kandydaci e, wszyscy mają taką motywację. Chcemy pracować na rzecz e, lepszej Polski, lepszego kraju.
Ja bardzo się cieszę, że mamy alternatywę dzisiaj dla POPiSu. Ja nie wpadam w zachwyt, patrząc na sondaże. Przed nami ciężka praca i jestem przekonany, że tą ciężką pracą udowodnimy wszystkim Polkom i Polakom, że warto na nas zagłosować, że warto oddać ten głos, a w okręgu legnicko-jeleniogórskim czy jeleniogórsko-legnickim, żeby nikt się nie obraził, e, jestem przekonany, że lista nasza zdobędzie bardzo dobry wynik i będziemy mieli e, przynajmniej dwóch parlamentarzystów z tego terenu.
Tak jest.
Do Sejmu oprócz Małgorzaty Sekuły-Szmajdzińskiej, Roberta Obazajka i Filaczyńskiej startują także Ryszard Zbrzyzny, Damian Piątek, Krystyna Burakowska, Piotr Paczuski, Joanna Orzechowska, Paweł Gryć, Rafał Miara, Magdalena Jankowska, Dominika Królewiecka, Przemysław Majewicz, Mikołaj Bindyk, Piotr Kolman, Rafał Głuszko, Paweł Baczmański, Edyta Płoneta-Siewierska, Leszek Kazimierz Grzyb, Monika Serkies, Magdalena Jóźwik, Ines Bryczkowska, Daniel Koko i Sławomir Gadek.
Podczas wczorajszej konferencji prasowej Krzysztof Mróz oraz Wojciech Leszczyk, startujący w nadchodzących wyborach parlamentarnych z Prawa i Sprawiedliwości, poruszyli temat nieprawidłowo wystawionych faktur przez spółkę Wodnik.
Pół Polski się śmieje, że wystawia się rachunek na jeden przecinek cztery miliona złotych dla ludzi. dziesięć tysięcy faktur zerowych wystawiła spółka Wodnik.
Czekamy na wyniki kontroli, kto odpowiada za to, że zostały wystawione takie, a nie inne faktury, bo jednak to jest duży koszt dla spółki. Policzmy sobie dziesięć tysięcy pustych faktur, które zostały wysłane. No już nie mówię o tym, że, że tutaj jakby wizerunek Jeleniej Góry troszeczkę został nadszarpnięty, ale kto poniesie koszt teraz po wysyłki ponownej faktur już prawidłowych. Także no, czekamy tutaj na informację od pana prezydenta, kto za to poniesie odpowiedzialność.
Głos w tej sprawie zabrał dziś rzecznik Jeleniogórskich Spółek Miejskich Zbigniew Rzońca.
Było to możliwe dlatego, że firma zewnętrzna robiła nam takie unowocześnienie systemu informatycznego po to, żeby te faktury były sprawniej i taniej drukowane. I przy tym pierwszym druku gdzieś ta firma popełniła jakąś, jakiś błąd, była jakaś usterka, w związku z czym około trzech tysięcy faktur zostało wydrukowanych właśnie jako faktury zerowe. A dzieje się to tak dlatego, bo ludzie pytają, dlaczego nikt tego nie zauważył. No system właśnie ta polega na tym, że komputer robi plik z fakturami dla mieszkańców, ten plik jest przesyłany do drukarni, drukarnia to drukuje, no i nie sprawdza, jakie tam są faktury, ponieważ ona ma inne zadanie. Potem te faktury wydrukowane drukarnia przesyła na pocztę, na poczcie też nikt tego nie sprawdza, bierze to po prostu, pakuje i wysyła do Jeleniogórzan. Jeleniogórzanie nie ponoszą żadnych kosztów za to, ponieważ, tak jak powiedziałem, firma zewnętrzna to była usterka, którą wzięła na siebie.
Do tematu powrócimy.
W naszym serwisie informacyjnym wracamy do tematu ulicy Tabaki, gdzie od ponad dwóch miesięcy trwa jej remont. Termin zakończenia inwestycji upływa piętnastego września, a poziom zaawansowania prac jest na dosyć niskim poziomie.
Przypomnijmy, remontowany jest sześciusetmetrowy odcinek ulicy Tabaki w Cieplicach. Przed firmą realizującą to zadanie jest jeszcze sporo pracy, a zakończenie inwestycji w połowie września. Dlatego wykonawca zawnioskował o wydłużenie terminu, a władze miasta przychyliły się do jego prośby.
Biorąc pod uwagę, że tam były, było, były pewne prace skomplikowane, ale to będzie zadanie zrealizowane zgodnie z harmonogramem, jaki został przyjęty w ramach środków Regionalnego Programu Operacyjnego, bo tam mamy ten harmonogram przyjęty i, i zaakceptowany przez instytucję zarządzającą, ale jednocześnie w ramach tego, tych przesunięć jest tam możliwość, o ile pamiętam, o, o około dwadzieścia kilka dni przesunięcia ze względu na trudności też między innymi z pozyskaniem materiałów.
W tym miejscu powstanie nowa nawierzchnia, chodniki oraz wyniesione przejścia dla pieszych i rondo. Koszt inwestycji to trzy miliony sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Będą także nowe krawężniki, choć część mieszkańców tej ulicy apelowała o pozostawienie starych.
Mieszkańcy chcieli, żeby wykorzystać te kamienne krawężniki, ale niestety nie mogliśmy z jednego podstawowego powodu, bo w projekcie były zapisane krawężniki betonowe i takiego odstępstwa nie mogliśmy uwzględnić, bo po prostu projekt by nie dostał dofinansowania.
Nowy termin zakończenia prac to początek października tego roku. Zakończyła się jedna z większych i ważniejszych inwestycji społecznych na terenie gminy Mirsk. Przebudowa budynku pod potrzeby Klubu Integracji Społecznej. Tak budynek przy Placu Wolności piętnaście w Mirsku wyglądał jeszcze półtora roku temu, a tak wygląda dzisiaj. Różnica jest kolosalna, a to wszystko dzięki generalnemu remontowi, który pochłonął ponad cztery miliony złotych. Blisko trzy miliony dwieście tysięcy złotych stanowiło dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Dotychczas oczywiście to miejsce pełniło trochę funkcję Centrum Kultury, trochę klubu środowiskowego przy udziale środków alkoholowych. Niemniej jednak widząc to wszystko, co w takich małych miasteczkach się dzieje, postanowiliśmy spróbować znaleźć rozwiązanie i pomóc naszym mieszkańcom.
Śródmieście w Mirsku, podobnie jak w przypadku innych miejscowości, to teren, gdzie występuje kumulacja negatywnych zjawisk społecznych. Chcąc je zminimalizować, władze Mirska podjęły decyzję o utworzeniu Klubu Integracji Społecznej. Jego siedzibą będzie właśnie ten budynek.
Chcemy pomóc ludziom, którzy nie mogą wyjść z ubóstwa, znaleźć możliwości rozwiązania tego problemu, spotykania się, jak również korzystania z najnowocześniejszej techniki, czyli sal komputerowych.
czyli przywracać tych ludzi do życia społecznego. Tutaj to ma być miejsce również dla osób, które mają problemy z alkoholem. Tu ma być również miejsce dla osób niepełnosprawnych, które będą mogły tutaj spotykać się, integrować i zdobywać też nowe umiejętności.
Remont i przebudowa budynku nie tylko poprawiły jego wygląd, ale przede wszystkim zniosły bariery architektoniczne dla osób niepełnosprawnych i starszych. Poprawiły komfort oraz bezpieczeństwo. Obecnie wnętrza siedziby Klubu Integracji Społecznej są wyposażane. A teraz pozostałe informacje. dwadzieścia jeden punktów karnych i tysiąc złotych to nie suma kar wystawionych przez jeleniogórską policję kilku kierowcom, a mandat przyznany jednemu za wiele wykroczeń. Na obwodnicy Maciejowej zatrzymany został motocyklista, który w miejscu, gdzie obowiązywało ograniczenie prędkości do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, jechał z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. To nie jedyne jego przewinienie. Na drodze wyprzedzał na podwójnej ciągłej, a także poruszał się po powierzchni wyłączonej z ruchu. Strażnicy miejscy z Jeleniej Góry udali się do jednego z mieszkań przy ulicy Sudeckiej, gdzie według osoby zgłaszającej interwencję od kilku dni przebywał pies bez żadnej opieki. Na miejscu informacje potwierdzili sąsiedzi. Funkcjonariusze wezwali pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, w którego zasobach znajduje się lokal, oraz pracowników schroniska dla małych zwierząt. Przedstawiciele Z G K M-u otworzyli drzwi od mieszkania. W środku znajdował się zaniedbany pies i szczur hodowlany. Strażnicy miejscy starają się ustalić miejsce pobytu właścicielki zwierząt. Trwają rozmowy pomiędzy kolejami dolnośląskimi a spółką P K P P L K dotyczące tymczasowego zamknięcia tunelu w rejonie Janowic Wielkich. Powód? Remont wspomnianego obiektu. To oznaczałoby zawieszenie transportu kolejowego na tym odcinku na osiemnaście miesięcy. Władze Jeleniej Góry są temu przeciwne i uważają, że proponowana w tym czasie zastępcza komunikacja autobusowa z Janowic Wielkich do naszego miasta nie jest dobrym rozwiązaniem. Dziękuję za uwagę, życzę udanego popołudnia, do zobaczenia.